Rok dwa tysiące dwudziesty dla lekarzy rezydentów, dla mnie, pewnie dla wszystkich medyków był niesamowicie wymagającym czasem. Nie tylko dla nas, ale też przede wszystkim dla naszych pacjentów. <clears throat> Głównie ze względu na światową pandemię i na te wszystkie trudności, z którymi, z którymi musieliśmy się zetrzeć i zmierzyć w zasadzie od, od marca ubiegłego roku. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to pewnie wszyscy mamy ogromne nadzieję na to, że będzie lepiej, tak? Mamy wreszcie dostęp do szczepionek, jest to szansa na to, że wróci jakaś normalność, że nasze dzieci zaczną chodzić do szkół, że skończymy z lockdownami, że może nawet przestaniemy nosić maseczki w przestrzeni publicznej czy, czy w miejscach, w których kontaktujemy się z ludźmi i wreszcie będzie można wrócić do jako takiej normalności. A w medycynie na pewno mamy wszyscy nadzieję, że będziemy mogli powoli wracać do tych zajęć, którymi zajmowaliśmy się do tej pory, czyli każdy zacznie z powrotem zajmować się tym, na czym się zna najlepiej. Dla mnie to będzie ortopedia, dla innych moich kolegów, którzy czy zgłaszali się do pracy przy, z pacjentami covidowymi, czy, czy byli tam delegowani, no będą mogli wrócić do, do swoich obowiązków, do tego, <clears throat> do czego, do czego się szkolili, czemu, co, co jest ich pasją, czemu w zasadzie, czemu poświęcili życie dotychczasowe. Bo rzeczywiście w tym roku to chyba dla wszystkich był czas bardzo trudny, czas trudnych decyzji, bardzo trudnych wyborów. Mam nadzieję, że ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie dla nas wszystkich taką, no, wybawieniem i, i przyniesie jakieś rozwiązania nie tylko w kwestii wirusa, ale też mówię na przykład w kwestiach obiecanych przez Ministerstwo Zdrowia, czyli mówimy o na przykład systemie no fault, który według mnie jest drogą do osiągnięcia konkretnego celu, jakim jest zwiększenie bezpieczeństwa pacjenta. A potem pewnie value-based healthcare, czyli wycenianie świadczeń na podstawie ich wartości dla pacjenta, czyli w dużym uproszczeniu wybieranie tych świadczeń, które, promowanie czy premiowanie tych świadczeń, które temu pacjentowi dają jak najwięcej. To jest ogromne przedsięwzięcie organizacyjne i logistyczne. W zasadzie chyba w tym wypadku opiera się tylko na wprowadzeniu, tylko, znaczy przede wszystkim opiera się na wprowadzeniu elektronicznej dokumentacji medycznej, na którą czekamy od bardzo dawna. Mamy namiastkę tego w postaci na przykład gabinet kropka gov kropka p l, Ale to jest tylko namiastka, tak samo jak teleporady, telewizyty, to też są niestety namiastką normalnej wizyty. Mamy nadzieję, że to wszystko wróci do jakiejś normy, że no, personel medyczny będzie mógł też trochę odetchnąć. Mamy nadzieję, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie takim powrotem do, albo powrotem, albo przywracaniem powoli jakiejś stabilności i tego, że medycy będą mogli coś zaplanować na, na kilka najbliższych lat do przodu, a niekoniecznie bez przerwy być szarpanymi to od jednej pracy do, do drugiej pracy. Mam nadzieję, że coś takiego uda się w najbliższym czasie osiągnąć.